Witaj, Mandziu, gdzie my jesteśmy?
A ponownie jesteśmy na przyjęciu. Dawno, tak długo nie byliśmy na przyjęciu, tak długo.
Ej, tak!
I słuchaj, udało się mi zakupić tutaj całkowicie nowy apartament, żeby to przyjęcie zorganizować.
Mhm. No właśnie widzę.
Podoba ci się?
Kozak przyjęcie, bardzo fajne, naprawdę bardzo fajne przyjęcie. Widzę, że mamy tutaj kilku nieznajomych gości.
Dziękuję. Tak, słuchaj, nowych znajomych poznałem w czasie chwili, kiedy po prostu, wiesz, nie organizowaliśmy tutaj przyjęć.
O, no właśnie widzę. Właśnie widzę.
Mam pytanie, czy już poznałeś pana admirała?
Nie, nie poznałem.
Słuchaj, myślę, że powinieneś poznać pana admirała, ponieważ jest to naprawdę niesamowity człowiek. Co prawda, nie ma on aż takich zasług niczym pan generał, ale mimo wszystko i tak jest absolutnie niesamowitym tutaj gościem.
Tak? Aha.
Jest również bardzo znany publicysta tutaj, czarnoskóry, on bardzo dużo tutaj książek wydał przeróżnych.
Mhm.
No i kto jeszcze jest?
Dobrze, ciekawe.
Jest jeszcze oczywiście...
No widzę, mamy tutaj mnóstwo gości.
Nie mogę sobie przypomnieć, jak on się nazywał, ale chodzi mi o tego niskiego, któremu trochę brakuje centymetrów wzrostu.
Tak? A nie wiem. Ale widzę, widzę, faktycznie.
Nie pamiętam, jak on się nazywał, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć.
Hmm. O. Ej, powiem ci, że jest naprawdę, naprawdę ciężko tutaj wypatrzyć mi.
Tak? Kogokolwiek złapać, tak?
Tak, wypatrzeć. Zgadza się.
O! Co to był za dźwięk?
Okej.
Jakieś chyba tajne hasło zostało tutaj użyte.
No chyba tak.
A Stephen Hawking, jak widzę, jak zawsze się tutaj po prostu relaksuje. Nie jest niczym zestresowanym.
Tak.
Pewnie sobie zaraz weźmie drinka. A, nie wziął. Czyżby Steven miał dzisiaj dzień niepijący?
Nie wiem, być może. Kurde, no powiem ci, że jestem w wielkim kłopocie.
Dlaczego?
Bo absolutnie nie mogę sobie tutaj uzmysłowić, tak, kto jest kto.
Poradzić? No.
Bardzo, bardzo duży problem mi to sprawia. Jest ogromny chaos.
Chaos na tej mapie gdzie? Przesadzasz.
Przypomnij mi, bo to jest takie piknięcie czasami.
Tak, rozumiem.
Czy to oznacza, że została wykonana jakaś misja?
Nie. To oznacza, że minuta minęła, mój drogi.
A, minuta, bo ja tutaj się spodziewałem.
Czyli naszemu szpiegowi zostało bardzo mało czasu.
To prawda, to prawda. Kurde blade. Aj, nie zwracałem uwagi na jeden ważny aspekt.
Czyżby chodzi ci o to, kiedy zabrał on listę gości, ten szpieg okrutny?
Kurczę felek. Nie, listę gości to ja nawet nie zwróciłem uwagi, że jest zabrana, proszę ja ciebie. <clears throat> Ale
Tak.
próbujemy może w ten sposób.
Mhm.
O, fuck.
Kurde! Ajajaj!
<laughs> Jest!
Oj, mój drogi, to ojeju, to minął bardzo długi czas od naszego ostatniego przyjęcia.
Tak? Ciekawe.
Widzę, że kurczę, mam trzech podejrzanych podwójnych agentów.
I co tam się działo? Tak? Jest ich sporo, to prawda. Jest ich naprawdę, naprawdę sporo.
Jest ich... Dobra, jako że musisz wykonać dużo misji, ja nie będę marnował czasu i każdą osobę, która chociażby dotknie niektórych rzeczy, od razu tutaj naznaczam.
Mhm. Tak. Bardzo dobrze. Naznaczaj, dawaj o sobie znać.
A żebyś wiedział, że będę naznaczał. Panie generale, proszę tutaj zostawić.
Tak jest. <laughs> Co ten pan generał tak tam cuduje, a?
Wiesz co, wydaje mi się, że raczej żaden z naszych starych gości tutaj nie będzie chciał, że tak powiem, podpaść snajperowi dzisiejszej nocy. Wydaje
To pewnie nie.
mi się, że mimo wszystko to może być jakiś ze starych gości, kto dzisiaj będzie tutaj przeszkadzał.
Być może.
A, minęła pierwsza minuta, tutaj widzę.
Tak.
Oj, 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 bardzo niedobrze się stało.
Co się stało?
Właśnie się skontaktowano z podwójnym agentem i ja nie mam bladego pojęcia, kto to zrobił i nie wiem, czy to...
Myślę, że masz trochę pojęcia.
No, wydaje mi się, że mógłby być James Bond za to odpowiedzialny, ale nie mam jakiegoś super przekonania.
Tak.
Kurczę, jak długo, długo w to nie grałem. Stephen Hawking, co ty...
Ej, prawda? Jest taki chaos, jakby nie patrzeć.
Tak, okropny jest chaos.
Jest.
Wcześniej to absolutnie wszystko kontrolowałem. To nie są już te czasy.
To prawda.
Pamiętam, najgorsze jest to, że na tej mapie jest ciężko zapamiętać statuetki.
Jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko.
Wszystko jest tak ciężko na tej mapie. Ponownie się... <gasps> O nie.
Co się dzieje?
O nie, ponownie to robisz. Ale Stephen Hawking jednak nie będzie podejrzany dzisiaj.
Nie?
Nie.
Dlaczego?
Bo to nie Stephen Hawking. Zastanawiam się.
Mhm. Jesteś przekonany.
Tak. I coś tutaj sprawdził zegarek, ale czy dodał sobie czas?
Rozumiem.
Ja o tym nie wiem, dopiero się dowiem pod koniec, ale zapamiętałem, kto to zrobił. Nie byłbyś taki chamski.
Dobrze, to pamiętaj o wszystkich ruchach tutaj ludzi. Musisz pamiętać.
Będę pamiętał ciebie też, wezmę, jako że jesteś podejrzany.
Pamiętaj, pamiętaj.
Czy już Tobi stracił listę gości? To oczywiście, że tak!
Nie wiem. Tak?
Tak, to ma tutaj drinki pod ręką!
Co ty gadasz? Stracił kiedy?
To ma jeszcze... Kto ma... Czemu ty, kochana, chodzisz z książką tutaj?
Dobre pytanie.
No, bo jesteś podejrzana. Podejrzanie się teczkę sobie bierzesz, wszystkim się zajmujesz. O nie! Czyżby to był muzułmański przekręt? Moja droga!
Nie wiem.
Moja droga!
Nie wiem, może?
To, że ty jesteś z Indii tutaj, to ciebie wcale jakkolwiek nie usprawiedliwia, żebym ja ciebie traktował inaczej.
<clears throat> To prawda.
58 sekund, nie do... To nie! To jednak nie jesteś ty! To jednak nie jesteś ty!
To?
To nie ona jest! Pan generał też nie może być.
To w takim razie.
O nie, czyżby to któryś z braci Ching Chang Chong?
Uuu, robi się ciekawie.
Czy to może pan admirał jednak?
Hmm.
I co?
Co tu się może dziać?
Co?
Kto? Kto w końcu?
Kto? Jak?
Kto? Gdzie? O, ostatnia misja jest!
Nie wierzę ci, nie skończyłeś!
<laughs>
Nie skończyłeś!
Patrz, 3 i 3, 2, 1.
Blefujesz! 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 Nie skończyłeś! Blefujesz! Blefujesz! Jest! Tak! Blefowałeś!
To...
Tak!
No oczywiście, że blefowałem.
Podejrzewałem cię.
Ciężko.
Podejrzewałem cię, ale...
Ja wiem, <clears throat> wiem, było mi ciężko, naprawdę. Wiedziałem, że w niektórych momentach muszę uważać. A więc trzecia runda. Witam, witam i o zdrowie pytam.
Witam. O, u mnie wszystko dobrze.
Czekaj, bo czymś sobie A, tym sobie przybliżyłem, dobra, widzę.
Zapomniałeś, jak się tutaj przybliża, tak?
Tak, tak, na sekundkę po prostu mi gdzieś wymknęło to, umknęło.
Mhm. Mój drogi, chciałem się zapytać, co tam u ciebie?
Ciekawe. Tak.
To jest dobre pytanie na początek.
U mnie wszystko w porządku. Ja się mam fantastycznie już od dłuższego czasu, proszę mój drogi, proszę ciebie, mój drogi.
Bardzo się cieszę.
Tak, ja się czuję fenomenalnie.
Mhm.
Jest mi naprawdę dobrze.
Ja ci muszę powiedzieć, że ja bardzo cenię to miejsce za tą, jaką ma bogatą kulturę.
Tak.
Po pierwsze, już pomijając to, że zobacz, że po prostu ile tutaj jest ludzi z różnych światów, to po drugie zobacz, jakie tutaj są piękne statuetki, ile tutaj jest licznych, ciekawych książek.
Tak. To prawda. Są. Mhm.
No naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Ja również. Jestem też pod wrażeniem, że już chyba ktoś podmienił jedną ze statuetek, ale nie jestem do końca przekonany.
Tak szybko?
Najprawdopodobniej tak.
Ktoś by się na to odważył? Tak od razu?
No właśnie, coś mi się tutaj nie podoba, wiesz? Tam jest brat jeden taki oszust mały.
A to te, ja wiem, o którym ty mówisz.
Tutaj mamy Morgana Freemana. You know.
Morgan Freeman to
O, ciężko, ciężko.
od dłuższej pory.
Bardzo ciężko, ale muszę być ostrożny, uważny, wiesz, o co chodzi. Muszę tutaj być czujny.
Mhm.
Nawet bardzo czujny.
Nigdy nie wiadomo, co może się stać w tych kącikach towarzyskich, jak wszyscy tak wesoło sobie gawędzą ze sobą.
Dokładnie. Tym bardziej jak mówimy o kącikach.
Aha.
Wiesz, o co chodzi.
Ciekaw jestem, czy już agent na tym przyjęciu zabrał listę gości.
Tak? Nie wiem, pewnie to zrobił.
Pewnie to zrobił.
Pewnie tak.
A może jednak nie. Udało mu się, czy nie?
Tego się na razie nie dowiem.
Gdzie ta lista gości? A!
I jak ten Tobi?
A wiesz co? No na razie ma tą listę, przynajmniej z tego co widzę, tak, z tego co widzę, to ta lista jest obecna.
Okej, to jest interesujące.
A kto tutaj sobie tak gada? Czy pan Stephen Hawking przypadkiem nie uwodzi tutaj kobiet?
Pan Stephen Hawking uwodzi, ale tutaj myślę, że to swoją inteligencją po prostu.
Ciekawe. Myślisz?
Tak, no sorry, Steven tutaj nie ma jakichś wdzięków takich.
Paniaczek jaki, no. Czyli tak się czuje tutaj? Taki twardziel z niego?
No dlaczego by nie?
No właśnie nie wiem. Ciekawe, ciekawe.
Aż tak jest ciężko?
Powiem ci, że tak. Powiem ci, że na chwilę obecną nie mam absolutnie pojęcia, co tu się dzieje.
To chyba bardzo dobrze dla mnie, czyż nie?
Dla ciebie bez wątpienia, dla mnie już niezupełnie. Tutaj mamy jakiegoś księcia w ogóle, czy jak go tam nazwać? Arystokrata? Ma odznaczenie, jakiś medal, to chyba Medal of Honor.
No to ja mówiłem, że to jest admirał, to jest pan admirał.
A, to ten, dobrze, dobrze, rozumiem.
Tak, to on jest admirałem tutaj.
Cholera. Cholercia, no. Co ja mam teraz zrobić?
Ja bym strzału nie oddawał.
To...
To jest ryzykowne.
A ja chyba muszę zaryzykować i spróbować.
Wiesz? No nie! Dlaczego? Dlaczego? Panie Nie, dlaczego?
Jest! Udało mi się! Tak jest! Bug ambasador, tu się wywróciłeś.
Wiedziałem! Na twoich oczach to zrobiłem.